Witam Państwa ponownie. Chciałem, wybrałem dla Państwa jeden z produktów Knipexa. Uważam, że jest ciekawym produktem. Pokażę najpierw funkcję tego produktu. Jest to taki multitool. Akurat w wersji dla przeciętnego elektryka numer tego produktu trzynaście osiemdziesiąt sześć dwieście firmy KNIPEX. Króciutko, szybciutko pokażę Państwu parę rzeczy, które są bardzo istotne. Oczywiście na każdym produkcie mamy numer katalogowy tego produktu, możemy to zweryfikować z katalogiem, zobaczyć co, na co możemy sobie pozwolić. Opis do czego, w tym przypadku do cięcia pięćdziesiąt milimetrów kwadrat dla miedzi aluminium, jest to opisane. I wszystkie dane, które ważne są w przypadku narzędzi V D E, mówiąc potocznie, czyli do tysiąca woltów. To jest znormalizowane, to musi posiadać każdy produkt. Też rok produkcji, który tutaj jest podany i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, o tym wszystkim mówi norma. Funkcje. W tym przypadku narzędzia w wersji izolowanej mamy mianowicie takie funkcje. Możemy ciąć yy, miedź aluminium do pięćdziesięciu milimetrów kwadrat jeden razy pięćdziesiąt kwadrat. Możemy ściągać izolację półtora dwa i pół. Możemy zaprasować tulejki cienkościenne do dwóch i pół kwadrat. Yy, Możemy zadziałać tym yy, narzędziem jako typowe szczypce, żeby coś przychwycić i przesunąć. Yy, Nie mają nacięć na samym końcu, tylko dlatego, żeby można było przechwycić element, który nie chcemy zniszczyć, czyli delikatnie łapiąc końcóweczkę. Natomiast te cztery krawędzie, które powstają z tego narzędzia, są do tego, żeby na przykład w puszce podtynkowej wypchnąć ten element, który jest przewidziany na kabel i też go ogradować. To jest typowy gratownik. Jeżeli chodzi o cięcie, pokazuję na przykład yy, kabelek trzy razy dwa i pół w drucie. Nie ma problemu najmniejszego, to jest po prostu ja elegancko cięcie prostopadłe, bez uszczerbku jakiegokolwiek i, i powodujące idealne cięcie prostopadłe. To samo możemy zrobić oczywiście na linkach. Tu mamy trzy razy półtora w lince, nie ma najmniejszych przeszkód. Dodatkową funkcją jest ściąganie izolacji. Mamy dla instalatora półtora, dwa i pół, to jest podstawowy kabel, z którego on korzysta. I tak naprawdę, żeby ściągnąć izolację, na przykład dla tego, dla tej linki, jest to bajecznie proste. Zakładamy tulejkę cienkościenną, w tym przypadku oczywiście do danego przekroju. Zamykamy, ściskamy i mamy produkt jakby zamknięty. Tak jak powiedziałem, instalatorstwo, czyli osoby, które produkują, nie produkują, pracują na puszkach podtynkowych, na gniazdkach, wtyczkach tego rodzaju, czyli korzystają też z tego rodzaju kabli płaskich, możemy je też ciąć do trzy razy dwa i pół kwadrat w drucie też.
Bardzo fajną funkcją jest ta, ta funkcja cięcia. Tu mamy szesnaście kwadrat, proszę zobaczyć, prostopadłe ładne cięcie. Pokażę Państwu też na drucie pięć razy dwa i pół. To też możemy zrobić. Jest cięcie naprawdę bez skrupułów, mogę powiedzieć, że jest bardzo szybkie. Więc szczególnie jak robimy dużo, możemy to śmiało wykorzystać, nie zmęczymy dłoni. Tu mam lineczkę trzydzieści pięć kwadrat, proszę zobaczyć, jak sobie elegancko daje radę ten produkt. Prostopadle mamy sprawę załatwioną. Ważna rzecz, przez to, że są te cztery krawędzie, to co pokazywałem wcześniej do gratowania, to my możemy jeszcze te krawędzie wykorzystać, proszę zobaczyć, do wszelakiego rodzaju y, zamków, które występują przy szafach. Czy to na kwadrat na przykład jako klucz, czy to w przypadku trójkąta, czy to w przypadku y, większego kwadratu i tak dalej, i tak dalej. Jest ich wiele, nie chcę powiedzieć, że wszystko nam zastąpi, ale na pewno wiele rzeczy możemy tym produktem zrobić. Polecam, bo mamy w jednej torbie narzędziowej przy pasku w dłoni jedno narzędzie z wieloma funkcjami, co powoduje też wszelakiego rodzaju oszczędności. Zapraszam.